Rywalizacja między Wisłą a Cracovią to nie tylko sportowe emocje. To wojna, która rozgrywa się na ulicach. W ciągu kilku lat zginęło aż siedem osób, a ich śmierć była wynikiem morderczej niechęci chuliganów. W tym filmie ujawniamy, co naprawdę dzieje się za kulisami krakowskich porachunków, kto decyduje o tym, kto żyje, a kto nie wraca do domu. Kraków, jedno z najstarszych i najpiękniejszych miast Polski, skrywa nie tylko bogatą historię i zabytki wpisane na listę UNESCO, ale również głęboko zakorzeniony konflikt, który od dziesięcioleci dzieli jego mieszkańców. Konflikt ten nie toczy się jednak o politykę, religię czy kwestie społeczne. Jego osią są dwa rywalizujące kluby piłkarskie, Cracovia i Wisła. Choć dla niektórych to powód do dumy, symbol sportowej rywalizacji i tradycji, dla innych to przekleństwo, które wpływa na codzienne życie, wybór dzielnicy, w której się mieszka, a niekiedy niestety również na to, czy wróci się do domu w jednym kawałku. W Krakowie nie sposób być obojętnym wobec tej rywalizacji. Nawet osoby całkowicie niezainteresowane sportem muszą mieć świadomość, że miasto podzielone jest niemal jak mapa konfliktu. Są ci od pasów, czyli Cracovii, rozpoznawalni po biało-czerwonych barwach, oraz ci wierni Białej Gwieździe, czyli Wiśle. Dzielnice, ulice, a nawet osiedlowe ławki mogą nosić ślady tej niepisanej granicy. Miejscowi dobrze wiedzą, że pewnych miejsc lepiej unikać, jeśli nosi się barwy przeciwnika. Tak jak Manchester ma swoje czerwone i niebieskie serce, tak Kraków od dawna rozrywa na pół nie piłka nożna, lecz wszystko to, co powstało wokół niej, przede wszystkim brutalne wojny chuliganów. Najbardziej krwawy okres w dziejach krakowskich porachunków przypadł na lata między dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące trzynastym rokiem. W tym czasie życie straciło aż siedem osób. Ich śmierć była efektem mrocznych, zorganizowanych zasadzek i starć między zwaśnionymi grupami. Cała fala przemocy rozpoczęła się w pierwszych godzinach nowego roku dwa tysiące dziesiątego, gdy na osiedlu Olsza znaleziono ciało dwudziestoośmioletniego sympatyka Wisły. Mężczyzna został brutalnie ugodzony nożem. Nie minęło wiele miesięcy, a w maju w Nowej Hucie doszło do kolejnej tragedii. Siedemnastoletni chłopak zginął w ulicznej bójce z udziałem grup kibicowskich obu drużyn. W czerwcu w samym centrum miasta zginął dwudziestojednolatek, który został ugodzony nożem w klatkę piersiową. Wydawało się, że ulice Krakowa stały się polem wojny, gdzie każdy dzień mógł skończyć się tragedią. Jednak największym wstrząsem dla opinii publicznej była egzekucja Tomasza C., lidera chuliganów Cracovii, który zginął w styczniu dwa tysiące jedenastego roku na osiedlu Kurdwanów. Zamaskowani oprawcy powiązani ze środowiskiem Wisły dopadli go po pościgu i zadali aż sześćdziesiąt cztery ciosy przy użyciu ostrych narzędzi. Sąd skazał kilkunastu sprawców na kary od ośmiu do dziesięciu lat więzienia. Trzej z nich, którzy zdecydowali się na współpracę z policją, otrzymali jedynie wyroki w zawieszeniu, po jedenaście miesięcy pozbawienia wolności z pięcioletnim okresem próby.
Kolejne wydarzenia tylko potwierdziły, że skala przemocy sięgnęła granic absurdu. W dwa tysiące dwunastym roku na ulicy Wielickiej zaatakowany został siedemnastoletni chłopak, który wraz z kolegami szedł na stację benzynową. Jak wykazało śledztwo, ofiara nie miała żadnego związku ze środowiskiem kibiców. Został napadnięty przez jedenastoosobową grupę związaną z Wisłą. Bito go brutalnie, metalowym prętem, drewnianymi kijami, kopano po głowie. Sąd skazał czterech oskarżonych, trzech z nich otrzymało wyroki w zawieszeniu, a jeden trafił do więzienia na dwa lata. Pod koniec tego samego roku prokuratura przedstawiła akt oskarżenia wobec dwudziestu dwóch sympatyków Cracovii. Chodziło o brutalny atak na Dariusza D., znanego w tym środowisku pod pseudonimem Dziekan. Do zdarzenia doszło pod jednym z krakowskich kin, gdzie ofiara została śmiertelnie raniona nożem w plecy podczas ucieczki. W wyniku napaści ranny został także jego znajomy, czterdziestoletni Piotr Rzet, również powiązany z Wisłą. Ostatecznie wszyscy oskarżeni przyjęli wyroki, od dwóch i pół roku do pięciu lat pozbawienia wolności. Jednak najbardziej szokującym atakiem, który wstrząsnął całą Polską, była egzekucja dwudziestotrzyletniego Łukasza. W biały dzień, w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku, na ulicy Żywieckiej został on zaatakowany przez grupę chuliganów z Cracovii. Jednym ciosem odcięto mu rękę. Młody mężczyzna wykrwawił się na śmierć, zanim przyjechała pomoc. Ostatnia znana tragedia miała miejsce w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Osiemnastoletni Miłosz został zaatakowany przez około dziesięciu zamaskowanych napastników uzbrojonych w noże i ostre narzędzia. Chłopak próbował ratować się ucieczką i schował się za przypadkowym przechodniem. Napastnicy jednak bez skrupułów odrzucili tę osobę i rzucili się na Miłosza, zadając mu liczne ciosy. Nastolatek stracił niemal całą rękę i w stanie krytycznym trafił do szpitala. Niestety lekarzom nie udało się go uratować. Tragiczne jest nie tylko to, że miasto przez lata nie potrafiło poradzić sobie z tą falą przemocy, ale również fakt, jak zbrodniarze byli postrzegani przez swoje środowiska. Chuligani gloryfikowali swoich poległych towarzyszy jak bohaterów, a z ofiar wrogiego obozu kpili z zimną pogardą. Po śmierci Tomasza C., zwanego Człowiekiem, kibice Cracovii stworzyli specjalną oprawę podczas meczu, oddając mu hołd. Fani Wisły natomiast odpowiadali skandalicznymi przyśpiewkami i hasłami. Transparenty z makabrycznymi przekazami, okrzyki pełne nienawiści, to wszystko wpisywało się w brutalny folklor krakowskich derbów. Jednym z przykładów był transparent z hasłem, które rozciągało się na trybunach Wisły. Boże, miej litość nad naszymi wrogami, bo my jej nie mamy. Obok znajdowały się rysunki zakapturzonych postaci i krzyże. Na jednym z nich powieszono szalik Cracovii. Odpowiedź nie kazała długo czekać. Fani Pasów podczas spotkania z Górnikiem Zabrze wywiesili baner z napisem: Zabraknie nam palców u rąk, aby policzyć tych bez litości, którzy już nigdy nie zasiądą u nas w sektorze gości. Choć komisja ligi próbowała reagować karami finansowymi wobec klubów, chuligani nadal pozostawali nietykalni. Organy ścigania były często bezradne, a wymiar sprawiedliwości wydawał zaskakująco łagodne wyroki.
Nawet osoby skazane za egzekucję niejednokrotnie opuszczały mury więzienia szybciej niż można by się spodziewać. Na domiar złego w klubach znajdowali się działacze, którzy zamiast walczyć z przemocą utrzymywali przyjazne stosunki z radykalnymi grupami, licząc na ich wsparcie z trybun. W całym tym chaosie ginęło coś więcej niż tylko ludzkie życie. Ginął sens sportowej rywalizacji, która powinna opierać się na pasji, dumie z barw klubowych i wzajemnym szacunku. Zamiast tego Kraków przez wiele lat przypominał pole walki, gdzie najważniejszy nie był wynik meczu, lecz to, kto komu zada mocniejszy cios, nie tylko w przenośni. Wydarzenia, jakie rozgrywają się na krakowskich ulicach, pokazują mroczną stronę miasta, które na co dzień kusi turystów pięknem architektury, zapachem obwarzanków i klimatem średniowiecznych uliczek. Za fasadą historii i zabytków czai się jednak brutalna rzeczywistość, w której rywalizacja między grupami sympatyzującymi z lokalnymi klubami przeradza się niekiedy w brutalne starcia. Najnowszy incydent, do którego doszło w lutym na ulicy Szewskiej, wstrząsnął nie tylko lokalną społecznością, ale również opinią publiczną w całym kraju. W nocy dwudziestego czwartego lutego, kiedy większość krakowian odpoczywała po tygodniu pracy lub bawiła się w pobliskich klubach, na jednej z najbardziej znanych ulic w centrum miasta doszło do wyjątkowo agresywnej konfrontacji dwóch grup mężczyzn. Starcie było wyjątkowo gwałtowne. Uczestnicy używali niebezpiecznych narzędzi, które mogły z łatwością doprowadzić do tragedii. Zanim policja zdołała dotrzeć na miejsce, wszyscy biorący udział w zamieszaniu rozpłynęli się w ciemnych zaułkach miasta. Sprawą natychmiast zajęli się funkcjonariusze z krakowskiej komendy oraz specjalna jednostka zajmująca się zwalczaniem przestępczości wśród agresywnych kibiców. Intensywne śledztwo nie trwało długo. Już czwartego marca na terenie stolicy zatrzymano pierwszego podejrzanego, dwudziestodwuletniego mężczyznę. W tym samym dniu w samym sercu Krakowa ujęto jego rówieśnika. Kilka dni później, dwunastego marca, do policyjnego aresztu trafił dwudziestoletni mężczyzna. Na wniosek prokuratora sąd zastosował wobec całej trójki środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu, uznając, że sprawa jest poważna i wymaga szczególnej ostrożności. To jednak nie był koniec działań służb. Analizując zebrane dowody i śledząc każdy trop, funkcjonariusze kontynuowali operację, która doprowadziła ósmego maja do wejścia do jednego z mieszkań w Nowej Hucie. Tam w dobrze przygotowanej akcji zatrzymano kolejnych dwóch mężczyzn, również w wieku dwudziestu trzech lat. Przeszukanie lokalu ujawniło zatrważający obraz. Policjanci zabezpieczyli substancje odurzające, wagi służące do ich porcjowania, niebezpieczne sprzęty takie jak ostre narzędzia, broń pneumatyczną oraz emblematy jednoznacznie wskazujące na przynależność do radykalnego środowiska chuliganów. Wobec tych dwóch zatrzymanych również zastosowano areszt tymczasowy. Ostatni z podejrzanych, dwudziestoletni mężczyzna, postanowił sam stawić się trzynastego maja w jednym z krakowskich komisariatów. W jego przypadku zastosowano nieco łagodniejsze środki, policyjny dozór i zakaz opuszczania kraju. Przeprowadzono z nim wszystkie wymagane procedury procesowe, formalnie przedstawiając zarzuty.
Wszyscy zatrzymani są podejrzani o udział w bójce z użyciem narzędzi, które mogły bezpośrednio zagrażać ludzkiemu życiu lub zdrowiu. Zgodnie z przepisami kodeksu karnego grozi im kara nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności. Choć proces dopiero się zaczyna, mieszkańcy Krakowa już teraz pytają, jak długo jeszcze miasto będzie musiało zmagać się z cieniem brutalności, który kładzie się na jego ulicach. Warto zaznaczyć, że nie był to odosobniony przypadek. Tego rodzaju incydenty miały miejsce także w niedalekiej przeszłości. W listopadzie ubiegłego roku, dokładnie w nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego, doszło do starcia dwóch mężczyzn na ulicy Krakowskiej. Szarpanina nabrała niepokojącego charakteru, gdy jeden z uczestników wyciągnął przedmiot przypominający broń. Na szczęście, jak później ustalono, był to jedynie pistolet na kulki, replika, która jednak wystarczyła, by wzbudzić strach. Obaj mężczyźni odnieśli jedynie powierzchowne obrażenia, jednak policja nie zamknęła sprawy i kontynuowała czynności. Kilka dni po incydencie jeden z czytelników lokalnego portalu przesłał nagranie, na którym zarejestrowano grupę mężczyzn kierującą się w stronę Sukiennic. Na kolejnym ujęciu widać było, jak między tą grupą a kilkoma osobami znajdującymi się w jednym z lokali na ulicy Floriańskiej dochodzi do agresywnej wymiany gestów i gróźb. Osoby stojące na zewnątrz wymachiwały przedmiotami przypominającymi niebezpieczne narzędzia w kierunku przebywających w środku klientów. Całej sytuacji towarzyszył zamaskowany ochroniarz, który zablokował drzwi wejściowe, by nikt nie mógł opuścić ani dostać się do środka. Choć na pierwszy rzut oka sytuacja wyglądała jak preludium do kolejnej ulicznej tragedii, według relacji jednego z pracowników baru nic niepokojącego nie wydarzyło się wewnątrz lokalu. Brak monitoringu na zewnątrz sprawił jednak, że nie udało się w pełni ustalić, co dokładnie działo się przed wejściem. Zgłoszono również informację o wybiciu szyby, jednak szybko okazało się, że nie miało to żadnego związku z incydentem uwiecznionym na nagraniu. Zniszczenie szyby nastąpiło wcześniej i było wynikiem zupełnie innego zdarzenia. Mimo że nie wszystkie przypadki kończą się egzekucjami, to każde z takich zajść podgrzewa atmosferę strachu i napięcia. Kraków staje się miejscem, gdzie przemoc przestaje być jedynie tłem dla konfliktu sportowego, zaczyna dominować w przestrzeni miejskiej, wypierając spokój, który powinien towarzyszyć codziennemu życiu mieszkańców.